Witamy i pozdrawiamy wszystkich z pińczowskiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Sztab sześć osiem zero osiem wita z hali widowiskowej POKSTiR w Pińczowie. Tutaj pod dachem, w bardzo przyjaznej atmosferze, bardzo licznie zgromadziliśmy się, by wesprzeć orkiestrowe granie i poczuć się częścią tej wielkiej ogólnopolskiej rodziny wośpowej. Za nami już część wydarzeń sportowych, które działy się na zewnątrz. Był Nordic Walking, było morsowanie, było piana party, ogrom fajnych wrażeń. A teraz jesteśmy w hali pod dachem, jak już powiedziałam, i tutaj mamy prezentacje taneczne, prezentacje wokalne, ale i ogrom wydarzeń towarzyszących. Są z nami stowarzyszenia, są mieszkańcy, którzy zawsze bardzo mocno angażują się w to wośpowe granie. Razem tworzymy piękne wydarzenie, a finałem jego będzie licytacja. Licytacja ta pińczowska zawsze pozwala nam zgromadzić ogrom, ogrom środków na rzecz WOŚP. W tamtym roku było to ponad pięćdziesiąt tysięcy. Zobaczymy, czy w tym roku uda nam się pobić ten rekord, ale cieszymy się wspólnym graniem. Jest wesoło, radośnie, jesteśmy razem i tak trzymać do końca świata jeden dzień dłużej.